Cześć, witam Was na naszym kanale. Coraz więcej osób poszukuje rozwiązań, które pozwolą im nie tylko oszczędzić pieniądze, ale jednocześnie dbać o środowisko naturalne. Czy jest lepsze rozwiązanie na osiągnięcie obu celów niż połączenie ze sobą pompy ciepła i fotowoltaiki? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. W obliczu rosnących cen paliw, energii, ale także zwiększającej się świadomości o ekologii, użytkownicy urządzeń grzewczych aktywnie poszukują rozwiązań, które pozwolą im nie tylko zmniejszyć rachunki za ogrzewanie, ale również zmniejszyć wpływ na środowisko naturalne. Jednym z najlepszych rozwiązań jest połączenie pompy ciepła z panelami fotowoltaicznymi. Branża fotowoltaiczna przeszła ogromne zmiany na przestrzeni ostatnich lat, stając się jednym z kluczowych elementów transformacji energetycznej na świecie. Dzięki dekadom intensywnych prób i badań koszty paneli zmalały, natomiast ich efektywność wzrosła, co powoduje, że stały się powszechnie stosowanym rozwiązaniem. Technologia ta stała się bardziej dostępna dla szerokiego grona odbiorców, do którego możemy zaliczyć gospodarstwa domowe czy małe przedsiębiorstwa. Dlatego perspektywa dla fotowoltaiki jest obiecująca, mając również na uwadze fakt realizowanych w ostatnim czasie programów dofinansowań. Panele fotowoltaiczne mogą być umieszczone zarówno na dachu budynku, na gruncie czy na innej dobrze nasłonecznionej powierzchni. Zasada działania tego systemu jest bardzo prosta. Instalacja fotowoltaiczna pozwala na przekształcenie energii słonecznej w energię elektryczną. Jest to możliwe dzięki zastosowaniu paneli fotowoltaicznych, które zbudowane są z półprzewodników, najczęściej z krzemu. Prąd stały wytworzony przez panele fotowoltaiczne jest przesyłany do inwertera, który przekształca go w prąd zmienny. Jest to niezwykle ważne, ponieważ to właśnie prąd zmienny jest standardem używanym w sieciach elektrycznych i domowych instalacjach. Dopiero po tej konwersji prąd może być użyty do zasilania urządzeń znajdujących się w naszych domach, takich jak lodówka, pralka czy właśnie pompa ciepła. Produkowana w taki sposób energia jest czysta i odnawialna, co oznacza, że nie generuje do atmosfery szkodliwych gazów oraz pyłów. Co więcej, dzięki zastosowaniu systemów magazynowania energii, nadmiar wyprodukowanego prądu może być przechowywany i wykorzystany w czasie, gdy produkcja jest mniejsza, na przykład w nocy. Pompa ciepła to urządzenie, które pobiera energię z otoczenia, z powietrza, z wody lub gruntu i przekształca je w ciepło, które następnie wykorzystywane jest do ogrzewania domu i podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Pompy ciepła możemy podzielić na kilka grup, natomiast najczęściej stosowanym rozwiązaniem jest pompa ciepła typu powietrze-woda. Pompy ciepła to wyjątkowo efektywne urządzenia, ponieważ potrafią wytworzyć kilkakrotnie więcej energii cieplnej niż wykorzystały energii elektrycznej, co czyni je jednymi z najoszczędniejszych urządzeń grzewczych.
Gdy połączymy instalację fotowoltaiczną z pompą ciepła, uzyskamy system niemal samowystarczalny energetycznie. W praktyce oznacza to, że energia elektryczna wytworzona przez panele fotowoltaiczne będzie zasilała pompę ciepła, która ogrzewa nasz dom i ciepłą wodę użytkową. W efekcie czego koszty ogrzewania spadną praktycznie do minimum. Połączenie fotowoltaiki i pompy ciepła przynosi szereg korzyści. Niższe rachunki za energię. Dzięki produkcji własnej energii elektrycznej i wykorzystaniu jej do zasilania pompy ciepła, rachunki za prąd i ogrzewanie mogą być znacząco niższe. Niezależność energetyczna. Własna produkcja energii pozwala na uniezależnienie się od dostawców energii i ich rosnących cen. Proekologiczne podejście. Oba systemy są przyjazne dla środowiska, fotowoltaika nie emituje C O dwa, a pompa ciepła znacząco zmniejsza zużycie paliw kopalnych. W domkach jednorodzinnych najczęściej stosowanym rozwiązaniem jest gazowy kocioł kondensacyjny oraz zasobnik ciepłej wody użytkowej. Do zasobnika zazwyczaj możemy podłączyć grzałkę elektryczną. Posiadając panele fotowoltaiczne, nadmiar energii możemy wykorzystać do jej zasilania, co oznacza, że będziemy podgrzewali ciepłą wodę użytkową bez korzystania z energii z sieci. W praktyce oznacza to, że w sezonie letnim będziemy mieli darmowe ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Możemy więc powiedzieć, że zastosowanie kotła kondensacyjnego oraz paneli fotowoltaicznych tworzy ekologiczną hybrydę. Połączenie fotowoltaiki z pompą ciepła to nie tylko trend, lecz przyszłość nowoczesnego ogrzewnictwa. Dzięki niemu nie tylko mamy możliwość oszczędności na kosztach ogrzewania, lecz mamy wpływ na ochronę środowiska naturalnego, ponieważ korzystamy z odnawialnych źródeł energii. W dobie rosnących cen energii oraz zwiększonemu naciskowi na ekologię, inwestycja w taki system to krok w stronę zrównoważonego i oszczędnego życia. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przybliżył Wam temat instalacji fotowoltaicznych oraz rozwiązań hybrydowych. Jeżeli macie pytania, zadajcie je w komentarzach. Do zobaczenia!